Publikacja usługi mapy w ArcGIS Online z aplikacji ArcMap. Aplikacja ArcMap pozwala na publikowanie map na koncie subskrypcji ArcGIS Online. Mapy będą dostępne w postaci usług sieciowych. Bieżący dokument mapy przedstawia lokalizację parków narodowych na tle mapy bazowej z ArcGIS Online. Na początku logujemy się do konta w ramach subskrypcji ArcGIS Online. Po zalogowaniu otwieramy kreator do publikacji danych. Wybieramy połączenie z subskrypcją ArcGIS Online oraz definiujemy nazwę usługi. Dane mogą zostać opublikowane w postaci usługi mapy z kaflami Tiled Mapping. Kafle to kopia oryginalnych danych zapisana na wielu poziomach skalowych w postaci plików graficznych. Zalety: szybkość wyświetlania, wysoka jakość kartograficzna. Wady: stałe skale wyświetlania, czas tworzenia i rozmiar plików kafli. Usługa mapy z kaflami pozwala jedynie na wizualizację danych. Za pomocą kreatora możemy zmienić schemat kafli oraz poziomy skalowe, które wpływają na rozmiar plików graficznych. Możemy również ustalić rozpoczęcie tworzenia kafli bezpośrednio po uruchomieniu usługi lub manualnie później. W zaawansowanych opcjach możemy zmienić dodatkowe ustawienia związane z kaflami. W ramach publikacji usługi wpisujemy również podsumowanie oraz znaczniki. Znaczniki pomagają w wyszukiwaniu zasobów w subskrypcji ArcGIS Online lub zasobów publicznych dostępnych dla wszystkich. Ustawiamy również opcję udostępniania. Usługa ma być dostępna jedynie wewnętrznie, również dla użytkowników należących do grup. Przechodzimy do analizy dokumentu mapy pod względem występowania błędów uniemożliwiających publikację danych. Korzystając z menu kontekstowego, rozwiązujemy błędy. Analogicznie można postąpić z ostrzeżeniami i wiadomościami. Ponownie analizujemy dokument mapy. Błędy nie występują. Przechodzimy do publikacji usługi.
Usługa została opublikowana. Jest ona widoczna w połączeniu z subskrypcją ArcGIS Online. Opcjonalnie możemy przystąpić do procesu tworzenia kafli, a następnie sprawdzić jego status.